Siemanko wszystkim. Dlaczego aż osiemdziesiąt trzy procent graczy nigdy nie kończy swoich gier? Zaraz się dowiemy, a przy okazji poznacie kilka ciekawostek. Wiedzieliście, że pierwsza gra wideo powstała już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku? Nazywała się Tennis for Two i działała na oscyloskopie. A uwaga, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku gra Arcade Defender miała aż trzydzieści przycisków. Prawdziwy festiwal klikania. A teraz coś grubego, świat gry The Elder Scrolls trzy Daggerfall jest dwa razy większy od Wielkiej Brytanii. A skoro o rozmiarach mowa, nad G T A F pracowało ponad tysiąc osób. Wyobrażacie to sobie? Jak kolejki po kiełbasę w P R L-u. No i jeśli myślicie, że Pac-Man to prościzna, to jesteście w błędzie. Duchy nie poruszają się losowo. Każdy ma swoją unikalną strategię A I. Szok, prawda? Jak schabowy z ziemniakami w niedzielę u babci. Ostatnia ciekawostka, obiecuję. Wiedzieliście, że Mortal Kombat został stworzony przez zaledwie cztery osoby w niecały rok? To się nazywa Flawless Victory. Jak zdobycie biletu na mecz Legii z Wisłą. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek. Gramy dalej.